Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić proste ciasto jogurtowe z jabłkami. Jest wilgotne i puszyste, zawsze się udaje. Zaczynamy od zmiksowania jajek z wanilią i cukrem na jasną, puszystą masę. Zajmie to około 6 minut. Jeśli zamiast ziarenek wanilii używacie pasty lub ekstraktu, dodajcie je później razem z jogurtem. Dodajemy jogurt i olej. Dodajemy mąkę z proszkiem do pieczenia. Miksujemy tylko do połączenia składników. Zbyt długie mieszanie na tym etapie może spowodować zakalec. Ciasto przekładamy do blaszki. Układamy jabłka wymieszane z cynamonem i lekko wciskamy je w ciasto. Pieczemy około 50 minut w 180 stopniach. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zobaczcie również mój przepis na ciasto czekoladowe z budyniem i jabłkami. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!